Okej. Mm. Pyraminx, konkurencja Pyraminx. Dobra, to już będę mieszał pierwszy raz kostkę. Puchar Polski, okej. Okay. To ja będę mieszał już kostkę, może, a może i nie. Mm, okej, pokazuję. Pokazuję. Okej, znalazłem sobie przykrywkę w końcu, bo przez chwilę jej nie miałem. Pokazuję. Jest tak pomieszana. No i co, no zaczynam. Hmm. A, timer. Okej, pierwszy czas. Taki sobie. Yy, nie najgorszy. Yy, jedenaście dwadzieścia osiem. jeden jeden dwa osiem. jeden jeden dwa osiem. Okej, oczywiście scena mi się... Przepraszam za te sceny, naprawię to w następnej edycji, ale tak mam ustawione w, w O B S-ie. Dobra, mieszam kolejny raz kostkę. Ważne info. Okej, tak, tak. Pokazuję. Tutaj. Mm. Mm. Dosyć łatwy, dosyć fajne skromble wybra-, wybraliście. Albo jednak nie. Okej. Okay. osiemnaście, jeden, osiem, dwa, trzy. jeden, osiem, dwa, trzy. Znowu za to przepraszam. No, ale sobie na następnej edycji Pucharu Polski. Nie edycji, po prostu na nowych zawodach, które, które są już są otwarte. Można się rejestrować od, od jutra. Po prostu to już naprawię, aby tak nie było.
Bo to jednak wiem, że to może troszkę przeszkadzać. A nie. Dobra, jeszcze raz. Ogólnie cofnąłem ruchy, bo zrobiłem ruch yy, niedobry. Sam to widziałem. Więc yy, musiałem cofnąć. Aha, kiedy widzę, że jest fajna sytuacja, to akurat musi się zepsuć. Pokazuję. A, to chwila. Dobra. Tak jest pomieszano. Okej. dwanaście, jeden, dwa, jeden, dwa. No ta osiemnastka trochę mi zepsuła. Ale, ale jak teraz będą właśnie takie czasy, czy tam dziesiątki może, to będzie git chyba. A może nie, ale okej. W sensie chciałbym, aby średnia była poniżej piętnastu, tak? A na pewno będzie, ale tak poniżej dwunastu to może być trudno. Pokazuję. Tak jest pomieszano. W taki, okej, w taki. Okej. Nie no, nie wiem jak to zrobić.
A, w złą stronę kręciłem. A, a może być trudno z tą średnią. jeden, sześć, jeden, siedem. No i jeden, sześć, jeden, siedem. No i znowu oczywiście strona się przełączyła. siedem, okej. szesnaście, zero, osiem. Dobra. I ostatni scramble. Wyjątkowo fajne, bo mało tipów jest przekręconych. Dobra. Ym. W ogóle zastanawiam się, o co chodzi w tych ekstra scramblach. Zapytam się tutaj na Discordzie Adama Polkowskiego. I takie źle gada. Dobra. Tak jest pomieszane. I nie ma żadnego bloczka. Czyli może być średnio ogólnie. A! O, jakby takie czasy były. jeden, zero, siedem, jeden. Jakby takie czasy zawsze były, byłoby git. jeden, zero, siedem, jeden, siedem, jeden. Okej, znowu mi się przełączyła scena. Okej, to było na tyle. Ja już pokazałem wszystko, nie mam co więcej pokazywać. Okej. Tutaj. Okej, dziękuję. I do widzenia. I jutro trzy na trzy.